Akacjowa 38 to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie TVP1. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w 722 odcinku, zaplanowanym na czwartek, 9 października 2025 roku, Akacjowa 38, odcinek 722 streszczenie szczegółowe. Elvira opowiada o tym, jak ojciec ją porwał i sfingował jej śmierć w katastrofie morskiej. Adela zastanawia się, czy w związku z powrotem Elwiry nie odejść od Simona, ale Susana odradza jej to. Trini urabia męża, by zgodził się na związek Antonita i Lolity, ale Don Ramon nie chce o tym słyszeć. Tymczasem Antonito bez skutku szuka pracy. Fabiana otrzymuje od Marcela propozycję wyjazdu do Włoch. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela, i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej 38.